Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Trenuj po czterdziestce. Na początku chciałbym poruszyć pewne ważne kwestie, mianowicie piątek, dzień nóg, więc wiadomo, mam nadzieję, że ten odcinek wleci. Skoro wy go oglądacie, to pewnie, pewnie wleciał, bo tydzień temu był problem z dodaniem odcinka właśnie w piątek właśnie z nogami. Ale dobra, nie o to chodzi. Chodzi o to, że dwudziestego trzeciego listopada, przepraszam, października miałem dokładnie dziesięć przecinek cztery kilograma mniej na wadze. Czyli dziesięć, no sto, było tam chyba jedenaście, jeden, coś takiego, jak dobrze pamiętam, musiałbym się cofnąć do odcinka. Nie to jest ważne. Potem ta waga jeszcze troszkę spadła, bo to był czwartek, jak dobrze pamiętam. Potem do tego poniedziałku ciągnąłem cały czas tą swoją, powiedzmy, głodówkę, czyli ta waga do poniedziałku jeszcze mi zleciała, ale od poniedziałku zacząłem tą swoją dietę taką wysoko mięsną, bardzo mięsną. I powiem Wam, sto czternaście sześćset. W tym momencie mam i sam po sobie widzę, jak nawet stoję, to brzuch, czy nawet już barki, czy coś robi się pełniejsze, więc mięcha, dużo mięcha, żadnych odżywek i żadnego towaru. Jeszcze, z naciskiem na jeszcze, nic nie biorę, a widzę po sobie, że masa mięśniowa idzie w górę. Czyli mięsień ma pamięć i to jest najlepszym wyznacznikiem właśnie tego, że to działa. Bo naprawdę mięcha jem mega dużo. Cały czas nie jem słodyczy, nie piję gazowanego i staram się nie jeść po osiemnastce, po osiemnastej. Z naciskiem na staram się, bo nieraz coś tam osiemnasta trzydzieści jeszcze wleci, ale coś tam to znaczy jakiś jogurt, może jakiś banan, jakieś jabłko, coś takiego. Więc generalnie jest super, waga idzie w górę, czyli mięcho rośnie, jest pięknie, jest naprawdę pięknie. I forma też coraz lepiej powoli idzie w górę. Yy, dobra, i to chciałem Wam właśnie przekazać. Teraz muszę delikatnie się rozgrzać. Dziś te nogi, kurde, mam nadzieję, że to, że to wszystko się nagra i to wszystko będzie dla Was widoczne, bo to jest dość ważne, naprawdę dość ważne. Więc przybyło mi ile? czternaście sześćset, sto czternaście sześćset, czyli cztery sześć minus jeden jeden, trzy i pół kilograma. Przez ile? No dwudziestego trzeciego będzie, dzisiaj mamy który? czternasty? Chyba czternasty. dwudziestego trzeciego będzie Znowu miesiąc od momentu ostatniego ważenia się. Na ostatnim ważeniu było sto jedenaście i jeden. Tu się dokładnie ważyłem. Więc zobaczymy, może na kolejnym równym miesiącu się znowu zważę. czterdzieści kilogramów na sztandze i będzie dużo przysiadów, bardzo dużo. I ten trening też jest bardzo dobry, jeśli chodzi o te powtórzenia. Bardzo dużo powtórzeń z mniejszym ciężarem i bardzo dużo serii. Tak sobie wczoraj barki doładowałem i kaptury między innymi, na których mam zakwasy, na które właśnie położyłem sztangę, strasznie bolą, więc lecimy. Nogi szeroko, palce na zewnątrz i niskie przysiady. Nie robimy takich przysiadów, chociaż teoretycznie jak jest kąt prosty albo poniżej kąta prostego, to jest ok, ale na żadnych zawodach by ci tego nie uznali, dlatego że schodzimy niżej. Ja będę robił do samego dołu maksymalnie ile się da siąść. Oczywiście kręgosłup starać się prosty, trzymać, głowa do przodu i o. Niech będzie osiem, czterdzieści kilo, więc to jest, to jest prawie nic. Kurde, ale wam powiem, że normalnie jestem w szoku. Wczoraj miałem rano o sześćset gramów mniej niż dzisiaj, więc kurde, idzie ta masa w górę, naprawdę mega. Ale to jest ta masa pożądana, to nie jest tłuszcz, tak jak było wcześniej. Pamiętacie, ja na pierwszym odcinku ściągnąłem koszulkę, oficjalnie się pokazałem i za jakiś czas znowu to zrobię, więc naprawdę, naprawdę jest mega. trzy i pół kilograma mięcha w górę przez trzy tygodnie. No, rewelacja. Naprawdę rewelacja. Ja jestem mega zadowolony. Naprawdę. I zaznaczam jeszcze raz, bez towaru. Ale mięcha naprawdę wlatuje mega dużo. W każdej postaci. A jak wiemy, mięso to białko, więc tego można jeść dużo i nic wam się nie stanie. Jest pięknie. I też, co jest jeszcze ważne, jak robimy nogi, bo trzeba robić nogi, tak jak ja to w tym momencie czynię, to też masa mięśniowa idzie w górę Masa. Masa idzie w górę generalnie na wadze, dlatego że nogi to jest duży mięsień i ciężko. Ciężko. Ciężki mięsień, więc jak rośnie nam noga po obwodzie, to też tych kilogramów więcej Wam przyrasta. I to też jest istotna rzecz, bo jakbyście odstawili w ogóle robienie nóg, chociaż to wygląda bardzo źle, dlatego że później te nogi, nie wiem jak ja mam stanąć, żeby było mnie dobrze widać, to wyglądają jakbyś wsadził zapałki w gówno, bo tu góra porządna, a nogi jak patyki. Robimy wszystko, nogi też. Jak mamy duże nogi, to generalnie dużo ważymy, więc to też jest pewnie jakaś ech, przyczyna tego, że to wszystko razem się kumuluje i ta waga skacze w górę. Ale generalnie spójrzcie, pamiętacie na początku, ja nie wciągam, broń Boże, jak te dziewczyny na Instagramach, przed i po. Przed wygląda tak, a potem jest zdjęcie po. Stań tak samo, jak stoisz na pierwszym zdjęciu, na drugim. No zobaczymy wtedy, jak to będzie wyglądało. Więc zobaczcie. Brzuch elegancko. Naprawdę. Ciuchy się robią dobre. Mimo wszystko. Więc jest pięknie. sześćdziesiąt kilo. Zrobię sobie jeszcze tym. Dokładam osiemdziesiątkę i lecę dalej. No ale wam powiem, że jak sześćdziesiąt założyłem, to od razu niżej tym schodzę, bo jest lepsze dociążenie. Czyli można z automatu zrobić niższy przysiad, niżej przysiad. Muszę to ściągnąć tutaj. Dobra, żeby mi na głowę nie spadło. Dyszkę. Ok. I mamy osiem dych. Więc tak, robię osiemdziesiątką. Myślę, że później jeszcze sobie dorzucę. Tak myślę bynajmniej. I lecimy na maksa. Postaram się dzisiaj skatować nogi masakrycznie, dlatego że yy, za karę, przez to, że tydzień temu nie wleciał odcinek yy, z nogami. I teraz co jeszcze się zmieni? W tym tygodniu wyjazd mam z poniedziałku na to, z niedzieli na poniedziałek w nocy, więc prawdopodobnie w niedzielę zrobię klatkę, czyli przełożę sobie to, co miało być w poniedziałek na niedzielę. Taki bynajmniej jest plan. Czekam na telefon, czy ten wyjazd będzie, czy nie, więc, więc tak, lecę.
Słuchajcie, dojechałem do stu kilo, zrobiłem sześć serii po osiem przysiadów właśnie setką i teraz nawet sobie dołożyłem na sto dziesięć kilo piętnaście, dziesięć, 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 pięć, czyli to jest pięćdziesiąt na stronie plus gryf daje w sumie sto dziesięć kilogramów. No i zobaczymy, jak pójdzie ta ostatnia seria przysiadów. Nogi konkretnie doładowane, jeśli chodzi o mnie, bo generalnie to by musiało być trzysta kilo, żeby to był dobry wynik, ale mi to jest do niczego niepotrzebne. Jest dobry ciężar, nogi spompowane i o to mi najbardziej chodzi. Ciężar odpowiedni, bynajmniej sto kilo, zaraz zobaczymy, jaki to będzie ciężar. sto dziesięć kilo. O kurde, dziesięć kilo różnicy i jeszcze po tylu seriach lecimy. Niskie przysiady. Jeszcze z jeden. Nie dam rady więcej. Dobra. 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 O matko. O! Jest pięknie. Jest pięknie. Chodź, Kicia. Chodź, Kiciula. Malutka. Idź. Idź. Moja mała. O. Dobra. Teraz sobie zrobię prostowanie nóg na, na siedząco. Tylko muszę zdjąć ze sztangi te ciężary, żeby było co tam założyć. I tył jeszcze tylko i, i tyle. O matko. Ledwie żyję. Naprawdę musicie mi uwierzyć. trzydzieści kilogramów na początek i lecimy od razu. To znaczy od razu to był ten moment, kiedy zdejmowałem i zakładałem tu wszystko. To była ta przerwa. Więc nie ma leżenia, tylko od razu było przekładanie. O kurde. A. A. A.
O, o kurde. Jednak ta kolejność jest dużo gorsza. W sensie albo jedno, albo drugie. Jak były przysiady w miarę dobrze, to tu będzie ciężej i na odwrót, więc, więc normalnie to jest, normalne to jest, ale będzie ok. No, od razu. Kolejna seria, dychę dołożyłem. Mm. Jakbym to zrobił pierwsze, to przysiady by poszły ciężko, więc ja sobie dokładam dalej dyszkę, bo idzie w miarę fajnie, ale generalnie nogi, jeśli chodzi o przód, spompowane porządnie. Chociaż przy niskich przysiadach to i tył też pracuje, i dupa pracuje, więc naciskam magiczny guzik, e, robię poza kamerą i przechodzimy na leżąco na tył. Piętnastka na początek, bo może być, chociaż nie, dobra, już spokojnie, piętnasteczka. Zrobimy jedną serię tą piętnastką na leżąco, wiadomo co i jak, i góra. I dycha. Okej, okej, mamy to, mamy to. Dokładam piętnastkę jeszcze jedną. Jezu, ale mam nogi dowalone. To jest po prostu coś niesamowitego. Trzeba rozciągnąć tył mimo wszystko, żeby nie złapał skurcz. Jedna noga, druga. Mm, super. Super trening, naprawdę. Dzisiaj ogólnie ładna pogoda, ale zaczęło padać. Mimo wszystko. Wędzi się kiełbasa. Zaraz wam pokażę. Wezmę. O Jezu. Wody. Nogi z waty. Yy.
siedem kilo to oczywiście kiełbasa nie moja. Wędzę koledze, pozdrawiam Patryka. Już Wam pokazuję, co tu się wędzi. Mam nadzieję, że dobrze będzie widać. Niech odleci chmura. Spójrzcie, czekajcie. Sekundeczka. Nie wiem, jaka to jest kiełbasa. Patryk doprawił. Nadział w jelita i przywiózł, żeby uwędzić. Sześć kijów. Tam wszystko ładnie widać. Więc niech się wędzi. Widzicie, widzicie, przyjemne z pożytecznym wędzenie i ćwiczenie. Można? Można. Dwa kanały za jednym razem jechane. Kamera ustawiona, lecimy kolejną serię. Tym razem trzydzieści kilo. Okej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ech, o Jezu. Nie wiem, czy widzicie, tam piąteczka jeszcze jest. Więc mamy trzydzieści pięć kilo, ale tą piąteczkę właśnie ściągnę, bo jest za dużo. dziewięć ruchów, o Jezu, dziewięć ruchów zrobiłem. Rozciągamy za każdym razem tył, żeby nie skurczowało. Uff, jest dobrze. Jeszcze z trzy serie i, i nogi zabite. Dosłownie, tak jak to powiedziałem, tak jak to nazwałem, nogi zabite. O Jezu, na jednej nodze to jest ciężko normalnie ustać teraz. Od razu lecę. O kurde, mogłem poczekać. Uff. Ech. Ech. Trzeba chyba minimalnie wydłużyć przerwę. Dobra, robię jeszcze trzy serie poza, poza nagrywaniem. Dziś dla odmiany na wyciągu trzydzieści kilo nałożyłem. Nawet sobie już zrobiłem jedną serię poza kamerą. Więc kochani, standardowo jak na każdym, jak po każdym treningu, na każdym odcinku, drogi widzu, zasubskrybuj, wciśnij dzwoneczek. Jeśli tego nie robisz, pomożesz mi się rozwijać. Jak widać, Mam nadzieję, że widać. Znaczy ja widzę. Siła powoli idzie, ale masa ta korzystna też powoli idzie w górę, więc jak idzie masa, to i siła raczej. Zobaczymy, jak będzie już niedługo. Co teraz? Teraz robię ten brzuch. Oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. To znaczy ja go zrobię w, w niedzielę, tak jak Wam powiedziałem, bo prawdopodobnie miałem telefon w trakcie treningu, więc zobaczymy. Albo będę wyjeżdżał z niedzieli na poniedziałek w nocy, albo z poniedziałku na wtorek w nocy, więc zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Na ten moment trening będzie na pewno w niedzielę i może w poniedziałek następny lub w niedzielę, w środę, w czwartek, piątek, w środę, w czwartek, piątek, tak. Dam znać, więc to tyle na teraz. Pamiętaj, subskrybuj, pamiętaj, dzwoneczkuj. Dzięki bardzo, że byliście ze mną. Lecę z brzuchem. Łapiemy tak jak tu i skłony.